W pewnych badaniach 78% osób stwierdziło, że cierpi na ten stan, z czego 24% mówiło o bardzo wysokim jego poziomie. Czy wiesz, o jakim stanie mówię? Chodzi o stres, którego w Twoim życiu zapewne nie brakuje. Spotkania na przepustce lub walka o nią, czy też przedterminowe warunkowe zwolnienie, wizyty w więzieniu, próby zrównoważenia takiego życia, to co najmniej kilka sytuacji, w których stres może się ujawniać. Ważne dla Ciebie do zapamiętania jest to, że stres to nie emocja, a połączenie swoich przekonań z jakimiś zdarzeniami ze środowiska. Dlaczego to ważne? Stres nie jest faktem, a Twoją opinią na jakąś sytuację. Oznacza to, że jeśli zauważysz u siebie myśli, emocje czy zachowania, to możesz zatrzymać się i świadomiej wybierać, jak reagować. Dlatego warto poznać swoje reakcje na stres. To, co znane, przestaje być tak straszne, a co za tym idzie, możesz świadomiej wybierać, jak na coś zareagujesz. Stres obejmuje ocena pierwotna i wtórna. Ocena pierwotna jest pierwsza i jest to moment, gdy oceniasz sytuację. Czy jest zagrażająca ci? Czy nastała jakaś strata dla ciebie, jak zamknięcie w zakładzie karnym twojego bliskiego? Czy sprzyja ci w jakiś sposób? Jest wyzwaniem, które, jeśli pokonasz, przyniesie ci korzyści. Ocena pierwotna jest szybką reakcją organizmu, często nieświadomą na sytuację. Jak widzisz szczura, to instynktownie oceniasz sytuację na zagrażającą i odsuwasz się z dala od niego. Ocena wtórna to ocena, na którą masz większy wpływ. To niejako rewizja swojego myślenia. Na jej podstawie decydujesz, jak poradzić sobie ze stresem, na co wpływ mogą mieć inne czynniki, jak na przykład własne umiejętności. Jeśli widzisz szczura, ale jesteś kotem, to raczej za nim pobiegniesz, nie widząc go jako zagrożenia, a jako korzyść w postaci upolowanego jedzenia. Porozmawiajmy o technikach antystresowych na rozluźnienie. Przydatne mogą być techniki oddechowe, gdyż łączą odczucia z ciała oraz umysłu. Poza tym możesz z nich korzystać w jakimkolwiek miejscu i czasie, nawet jeśli jesteś wśród ludzi. Tylko ty wiesz, co masz wtedy w swojej głowie. Techniki oddechowe są wykorzystywane od tysięcy lat. Istnieje nawet pojęcie oddechu zwyciężającego stres. Zapraszam Cię teraz do krótkiego ćwiczenia na spróbowanie. Usiądź w możliwie spokojnym miejscu. Zadbaj też o to, aby usiąść w wygodnej dla siebie pozycji. Najlepiej takiej, by jednocześnie umożliwiała Ci ona swobodnie oddychać. Możesz to ćwiczenie wykonywać z półprzymkniętymi oczami lub je zamknąć. Zadbaj o swój komfort także w trakcie ćwiczenia i nie sil się na bezruch, jeśli jest Ci to niewygodne, po prostu popraw się, jednak starając się zachować możliwie stałą pozycję.
Jeśli jesteś już gotowy, spójrz przed siebie lub zamknij oczy. Skup uwagę na swoim oddechu. Gdy wdychasz powietrze, gdzie je czujesz? Może w unoszącej się klatce piersiowej, na brzuchu, może w okolicach nozdrzy czujesz zimniejsze, wpływające powietrze. Spójrz również na swój organizm, gdy wydychasz powietrze. Zobacz, jak zimne powietrze wpływa, a ciepłe wypływa. Może czujesz, jak twój organizm delikatnie rozluźnia się przy każdym oddechu. Zauważ, jak się czujesz. Czy masz spięte ramiona? Jak bije ci serce? Jeśli odpowiedziałeś sobie na pytania, postaraj się teraz pogłębić nieco swój oddech i wyrównać go tak, by wdech i wydech były równomierne. Możesz sobie pomóc, licząc w głowie raz, 2, 3, 4 lub 1, 2, 3, wdychając i następnie wydychając powietrze, ponownie licząc. Możesz też mówić w myślach wdech, wydech lub wymyślić własną metodę. Zrób wdech, wydech, wdech, wydech. Powtórz kilka razy sam. Następnie pozwól, by twój oddech stał się normalny i wrócił do naturalnego wdychania i wydychania, tak jak mu wygodnie. W tym czasie zauważ, czy czujesz się inaczej niż na początku ćwiczenia. Czy czujesz się bardziej rozluźniony, mniej spięty? Zauważ też miejsca, w których opierasz swoje ciało, na oparciu pleców, na tym, gdzie siedzisz. Zauważ ziemię pod sobą, która cię podtrzymuje i nie pozwala upaść.
Możesz teraz powoli otworzyć oczy, jeśli miałeś je zamknięte. Takie ćwiczenie możesz wykonać, będąc gdziekolwiek, robiąc przerwę na kilka minut oddychania, gdy czujesz taką potrzebę. Istnieją też dłuższe praktyki, nakierowane na przykład typowo na trudne doświadczenia, przepracowywanie ich, kontakt z całym ciałem, tak zwane skanowanie ciała, czy życzliwość i wiele, wiele innych. Regularne ćwiczenia pomogą Ci zachować większy spokój i efektywniej rozładowywać napięcie w sobie. Nawet kilka minut dziennie może odmienić Twoje doświadczenia związane ze stresem, z których będziesz mógł korzystać długoterminowo. Warto działać proaktywnie, zawczasu ucząc się reagować, niżeli tylko próbując zniwelować negatywne skutki po stresie, np. w postaci chorób. Powodzenia w radzeniu sobie ze stresem. Stowarzyszenie Pro Civium. Wszelkie prawa zastrzeżone.